Dam to, bo mi przeszkadza do zjazdu. I wsio, jedziemy, jedziemy. Mhm. No już jedziemy, jedziemy kawałeczek. Niosą, kurde, obciążnik. <laughs> Można próbować i patrzeć.
Można
Powinno wszystko.
Można próbować, za to takie krótkie szkolenie, tam człowiek wie mniej więcej co i jak, ale...
No mniej więcej, no, wiadomo, odpalamy go na, no, na zaciągniętym ręcznym. Niech pan sobie wejdzie, spokojnie. Musi być skoro na zero, nie? Tak jak to mówią, nie?